Zastanawialiście się kiedyś, skąd bierze się miód? Zacznijmy zatem od początku i zajrzyjmy do ula. Królowa matka znosi jaja, a jej pracowici pomocnicy przewożą je do specjalnej komory. Z jajek wylęgają się małe pszczółki, które dorastają pod okiem troskliwych niań. Kiedy osiągają dojrzałość, ruszają do swoich zadań. Te najbardziej pracowite w nagrodę są pasowane na lotników i wysyłane na łąkę po nektar. Po ciężkim dniu pracy wśród pachnących kwiatów wracają ze zbiorami do ula. Nektar misternie nakładany jest na plastry, na których powstaje miód. Od czasu do czasu do ula zagląda pszczelarz. Przychodzi po gotowe plastry miodu. Musi mieć na głowie specjalny kapelusz, żeby pszczoły nie urządliły go, broniąc ula i królowej. Zebrany miód pszczelarz przynosi do domu. Dzieci uwielbiają chleb ze świeżym miodem. I pomyśleć, że takie pyszności zawdzięczamy małym, pracowitym owadom.